BMS, witam, witam widzowie tego typu, łopapy tego typu. Właśnie, dochodzę właśnie do pracy, dzisiaj późno, farpadem, bo powinienem mieć na 14, a dzisiaj jestem na 17. No, takie życie, no widzowie, no nic nie zrobię, no. Takie życie i ja mam tak, widzowie, w ogóle ja mam pracę od 14, ale dzisiaj nie wiem, od 17 to jest trochę, widzowie, nie jestem przyzwyczajony od tego zacznę, no, widzowie, i dlatego. Słuchajcie, widzowie, muszę tutaj skomentować i sprostowanie zrobić. A jakie, kurde? <laughs> Ktoś zrobi mi zdjęcie, jak czekam na autobus, a stanąłem przy koszu i pochyliłem się jakoś tak, to wygląda, że niby ja szukam coś tam w śmietniku czy coś. Nie, po prostu ktoś, ja wiem kto, bo numer rejestracyjny tego samochodu, czyli wywrotki, sobie szybko zrobiłem zdjęcie, jak ta wywrotka wygląda i numer rejestracyjny tablicy, widzowie. I ta osoba, która udostępniła, będzie miała przesrane. No, takie życie tego typu. Ja wiem, widzowie, wygląda na to, że jak grzebie w śmietniku. Nie, nie. Tylko akurat ja czekałem na autobus i jaka tak ta osoba, która trąbnęła, tak akurat <laughs> tak śmiesznie stanąłem, widzowie, koło kosza tego typu. Ale nie myślcie to, widzowie, bo żeby nie było już plotkują, bo ja, uwierzcie mi, widzowie, że oni to specjalnie robią z tego powodu tak. Tu pokaz laptopa zrobiłem, Majka, kamery, że nie jest w Lombardzie, to teraz kombinują widzowie tego typu, właśnie. <laughs> Jak zobaczyłem to zdjęcie, to aż ze śmiechu bym w autobusie spadł z, <laughs> lepiej nie mówię. Po prostu to są osoby, które po prostu teraz szukają innego zaatakowania. O, widzowie, i dlatego. Dlatego pozwalałem sobie to skomentować i sprostowanie zrobić, żeby nie było to, że grzebie w śmietniku. <laughs> <laughs> Ale to fajne ujęcie ten gościu zrobił tego typu. Ale ten gość dostanie po dupie. No, za udostępnienie i na stronie to będzie miał ten chłop przeklikane. Ja jutro, jak będę wracał z pracy, to sobie wejdę na komendę, pokażę zdjęcie tego samochodu, tej wywrotki białej z numerem rejestracyjnym, tego typu. Dobra, trzymajcie się, zrobiłem to, co miałem zrobić, widzowie, trzymajcie się, nie przejmujcie się, bo ja się nie przejmuję, tylko chodzi o to, że policji później mówili, że tak jest znowu grzebie w śmietniku, tego typu, żeby nie było, tego typu. Dance!